Hej! Mam nadzieję, że podobał Wam się ostatni filmik i że udało Wam się trochę poćwiczyć, zrelaksować, że udało Wam się poćwiczyć też z Waszym oddechem. Mam nadzieję, że był to dla Was przyjemny czas i że może ćwiczyliście w domu kilka razy takie oddychanie i relaksację, a może nawet pokazaliście rodzicom albo swoim kolegom, koleżankom, dziadkom, jak można uspokoić swoje ciało, jak można uspokoić swój oddech. I dzisiaj też będziemy trochę rozmawiać o uspokajaniu się, ale w zupełnie innym sensie, bo jak wiecie, mamy bardzo wyjątkowy czas i na pewno każdy z Was czuje dokładnie to samo co ja, czyli ogromną ekscytację i taką pełną energię, ale też pewien niepokój, pewne takie trochę zdenerwowanie i na pewno zniecierpliwienie, bo coraz bliżej święta. I jak widzicie, mam kalendarz adwentowy. Mój kot też ma kalendarz adwentowy. Pewnie Wy też macie kalendarze adwentowe i po prostu wszyscy odliczamy dni do tego, kiedy będą święta. I to jest wspaniały czas, ale właśnie to jest też trudny czas, bo trzeba czekać, a czekanie dla wielu jest trudne. Czekanie jest trudne dla mnie. Bardzo trudno mi czekać na różne rzeczy. Im dłużej mam czekać, tym bardziej czuję się zdenerwowana i tym bardziej czuję, szczególnie w moim brzuchu, czuję takie napięcie i po prostu bardzo tego nie lubię. E, może z Wami też tak jest? Zastanówcie się, mm, czy czekanie dla Was jest łatwe, a może jest dla Was trudne. Jeżeli okaże się, że czekanie jest dla Was trudne, to dzisiaj chciałabym poćwiczyć z Wami różne sposoby na to, żeby poradzić sobie z tym czekaniem i żeby uspokoić swoje ciało i uspokoić też swoje myśli. E, dobra, no to zaczynamy. Jesteście gotowi? Ja tak, mam nadzieję, że Wy też. I pierwsze ćwiczenie, jakie będziemy robić, mm, będzie to ćwiczenie związane z naszym ciałem. Bo kiedy jest nam trudno, kiedy jesteśmy w różnych trudnych emocjach, czy to smutek, złość, jakieś rozdrażnienie, coś nam się nie uda, jesteśmy sfrustrowani, czy też właśnie oczekujemy czegoś i już nie możemy się doczekać, wtedy nasze ciało spina się. I pewnie doświadczyliście już tego wiele razy, szczególnie kiedy jesteśmy czymś przestraszeni, kiedy stanie się coś zupełnie nieoczekiwanego, to nasze ciało nagle spina się.
No i to jest naturalna reakcja, ale można nad tym trochę popracować i można zrobić tak, żeby to nasze ciało potrafiło się też rozluźnić. Okej, to wyobraźmy sobie teraz, możecie sobie zamknąć oczy i wyobrazić, że właśnie czekacie na coś. Czekacie na coś wyjątkowego i wspaniałego. Czekacie tak długo, ale to się nie staje. Nic się nie dzieje. I wasze ciało zaczyna się powoli, powoli napinać i zaczniemy od chyba najprostszej rzeczy, czyli od naszych rąk. Możecie sobie wyciągnąć ręce i spiąć te ręce, tak żebyście czuli całe mięśnie, każdy mięsień od barków poprzez palce. Spinamy te nasze ręce, są twarde i pewnie czujecie, jak te mięśnie zaczynają boleć. I spróbujmy tak chwilę jeszcze podtrzymać. Jeden, dwa, trzy i rozluźniamy. Możecie sobie tymi rączkami waszymi pomachać. Możecie je też pomasować, trochę pościskać. O, szczególnie tutaj w barkach pewnie czujecie te napięcie. A możecie też po prostu sobie tak poruszać waszymi rączkami. Okej, rozluźnione. Trochę takie jak kluseczki, takie mięciutkie. To ćwiczenie można nazwać testem spaghetti, dlatego że kiedy napinamy mięśnie, nasze ciało jest trochę tak jak właśnie taki nieugotowany spaghetti, czyli jest twarde, napięte i bardzo <laughs> łatwo jest też złamać, czyli to nie jest najlepszy stan dla naszego ciała. Pewnie czujecie w waszych rękach, że yy, jest Wam miło, ciepło, komfortowo, tak jak właśnie taki ugotowany kluseczek. Mięciutkie, spokojne, milutkie. Ok, ręce zamienione w kluseczki, to teraz zrobimy to z naszą szczęką. A spróbujcie zacisnąć zęby jak najmocniej potraficie, dobra? trzy, dwa, jeden, zaciskamy. Okej. I teraz możemy sobie tak poruszać mm, naszą buzią. A możemy też wymasować sobie tą naszą szczękę, trochę ją tutaj popłukać. Okej, rozluźniona. Czujecie takie uczucie mm, relaksu? Ja czuję. Można też sobie językiem mm, trochę pomasować.
Okej, to wyglądało śmiesznie i jest całkiem śmieszne uczucie. Ym, właśnie Marcysia przyszła tutaj z nami poćwiczyć i jej na pewno też od czasu do czasu przyda się porelaksować. No dobrze, to teraz jak już nasze o, ręce są zrelaksowane, nasze szczęki są zrelaksowane, to teraz yy, napniemy nasz brzuch, czyli wciągamy brzuch i próbujemy tak wytrzymać. Jeszcze chwilę. Jeszcze chwilę. Okej. Puszczamy brzuch. Możemy go pomasować. Możemy głęboko pooddychać. Brzuch zrelaksowany. Uuu, mój jest mięciutki. Mam nadzieję, że wasze też. Okej, to teraz ostatnia część ciała, e, czyli nogi. I spróbujcie sobie mm, wyprostować nogi. Tutaj e, niestety nie będzie widać, jak ja to robię, ale musicie uwierzyć, że ja to robię. Wyprostujcie sobie nogi i spróbujcie je napiąć. Łączymy kolana, łączymy stopy, wyprostowujemy nasze całe nogi, również palce prostujemy i spinamy je jak najmocniej, żebyście czuli każdy, każdy mięsień. Ok? I spróbujmy tak wytrzymać, e, aż policzę do pięciu. Jeden, dwa, trzy, cztery, pięć. Okej, i teraz rozluźniamy nogi. Możecie nimi sobie trochę pomachać. Możecie je właśnie też pougniatać. Um, um, no właśnie. Tak, żeby były, było mięciutko. Um, i żeby te nasze nóżki zamieniły się też w takie kluseczki. To teraz spróbujcie spiąć całe ciało. Spróbujcie zrobić tak, żeby całe wasze ciało było napięte. Jakbyście właśnie byli taką napiętą struną. Od czubka głowy aż po palce u stóp. Ok? To trzy, dwa, jeden. Napinamy! Napinamy całe ciało. Okej, udało się. Możemy teraz trochę się tak delikatnie poruszać, pomachać naszą głową, rozluźnić wszystkie, wszystkie mięśnie. I zobaczcie, kiedy jesteśmy tacy napięci, to dzieje się ważna rzecz, bo wtedy nie oddychamy. I pewnie zauważyliście to u siebie, że kiedy byliście tacy bardzo spięci, wyprostowani, to nie było przestrzeni na oddech. Kiedy jesteśmy rozluźnieni, naturalnie oddychamy. Ten oddech jest taki spokojny, płynący, trochę jak fala.
Ale kiedy jesteśmy spięci, to nie oddychamy. No i to jest problem, bo jak już wiecie, oddech jest bardzo ważny. Jest bardzo ważny dla naszego całego ciała. Dlatego ten stan napięcia na dłuższą chwilę jest dla nas bardzo niekorzystny. Kiedy poczujecie, że napinacie się, kiedy czujecie, że coś jest nie tak i wasze ciało robi się napięte, staje się tym twardym kluseczkiem, to wtedy możecie właśnie poćwiczyć takie relaksowanie.